Nazywam się Paweł Tkaczyk. No i żyję właśnie tak jak Michał powiedział, z opowiadania ludziom różnych rzeczy. Ostatnio żyję w świecie, w którym wszyscy grają. Pełno jest gier naokoło. Natomiast żeby dojść do tego świata, żeby was doprowadzić do tego świata, muszę najpierw wam powiedzieć, gdzie jesteśmy dziś. Tak? Jeśli chodzi o internet, jeśli chodzi o takie całe podwaliny do tego, gdzie się znaleźliśmy. Pierwsza dekada XXI wieku to była dekada, którą nazywamy social. To znaczy, że myśmy się zorientowali, że jeśli połączymy ze sobą te komputery, tak, i jeśli my zaczniemy się między sobą za pomocą tych komputerów komunikować, to jesteśmy w stanie zrobić mnóstwo świetnych rzeczy. Rzeczy na niespotykaną dotąd epicką skalę, tak? Takich rzeczy jak na przykład Wikipedia. Największa na świecie encyklopedia wiedzy ludzkiej, która wywaliła z biznesu w ogóle całą gałąź, tak? Która wcześniej całkiem nieźle zarabiała na tej wiedzy. Natomiast my ją sobie stworzyliśmy tak zupełnie przypadkiem. No i przez te 10 lat, powiedzmy tak liczę, tak, na oko, 10 lat pierwszych XXI wieku, myśmy się uczyli, jak fajnie jest współpracować. Wszystko stało się social, tak? To znaczy, że internet zapełnił się pewnymi szkieletami, które my jako ludzie wypełnialiśmy treścią. Wikipedia jest jedną z nich, ale Twitter czy Facebook są dokładnie takimi samymi szkieletami, prawda? One, <clears throat> przepraszam, one bez nas w ogóle nie istnieją. Bez treści, tak? Więc w momencie, kiedy stwierdziliśmy, że my jako ludzie, jako zbiór jesteśmy w stanie dokonywać tak epickich osiągnięć, to przyszedł czas na ten następny poziom, myśmy sobie pomyśleli, dlaczego byśmy się przy tym dobrze nie bawili? Może byśmy się zaczęli przy tym dobrze bawić. No i robimy i dobrze się bawimy, to jest gra. Tak, jeśli zaczynamy grać, to dobrze się bawimy. My do gry i zabawy jesteśmy przyzwyczajeni praktycznie od małego, ewolucyjnie, można powiedzieć. Dlaczego gra jest przyjemna? Jak wam się wydaje? Co jest odpowiedzialne za to, że gra jest przyjemna?
Poziom trudności, tak, ale jakby na takim wyzwanie, tak. Dlaczego wyzwanie jest dla nas fajne? To jest jakby dodatkowa robota.
No ale można się zmagać.
Można się zmagać. Ale dlaczego zmaganie jest fajne? Weźmy takiego golfa. Wyobraźcie sobie, że kosmita przylatuje na Ziemię i teraz my mu tłumaczymy golfa, tak? Jako taką grę, nie samochód, grę. I mówimy, trzeba tę piłkę do tamtego dołka, tak? No więc kosmita bierze piłkę i co robi?
Nie zaniesie.
Idzie z nią do tego dołka i bach. A mówimy, nie, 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 nie. Trzeba kijem i z dużej odległości. Kosmita się w tym momencie puka w głowę. Mówi, ale dlaczego? No i właśnie ktoś z was mówi, bo to jest przyjemne, bo to jest wyzwanie. Dlaczego wyzwania są przyjemne?
Rywalizacja.
Rywalizacja przeciwko komu?
Przeciwko innym.
Przeciwko innym? Nie, czasem gramy zupełnie jakby przeciwko sobie, tak?
Udowodnienie sobie czegoś.
Udowodnienie sobie czegoś. To wszystko ma strasznie głębokie podłoże, które siedzi w naszym mózgu. Ono zaczyna się w momencie, kiedy my się rodzimy. To znaczy, gra jest przyjemna, dlatego że wyzwala dopaminę. Tak zwany hormon szczęścia, tak? Pytanie, dlaczego gra wyzwala dopaminę? Dlaczego jakby my jesteśmy uzależnieni od tego dopaminowego kopa? Ano dlatego, proszę Państwa, że jako ludzie, jako gatunek musimy nasze mózgi rozwijać, tak? Od małego. Dlaczego musimy nasze mózgi rozwijać od małego? Jak Wam się wydaje?
To przetrwanie.
Przetrwanie tak, natomiast to nie jest do końca prawda. Rodzenie ludzi, proszę Państwa, generalnie kłóci się z jakimkolwiek uwarunkowaniem ewolucyjnym, dlatego że przez całe setki lat to była pierwsza przyczyna śmiertelności u kobiet. Poród, tak? Urodzenie człowieka. Także ewolucyjnie nie. Fajnie by było. Znaczy, a dlaczego jakby ten poród jest taki ciężki?
Bo duża głowa jest.
Tak właśnie, musimy przepchnąć te wielkie mózgi tamtędy, nie będę wam dokładnie mówił, którędy, generalnie zakładam, że wiecie. Natomiast to nie koniec, tak? To znaczy, że w pierwszych 12 miesiącach, proszę Państwa, rozwoju niemowlaka, od jakby dnia 0 do 12 miesięcy, jego mózg powiększa się o wiecie ile?
Trzy razy.
Nie, no 3 to może nie, ale powiększa się dwukrotnie. W ciągu następnych 12 miesięcy powiększa się jeszcze tam o jakieś 0,8 raza, tak? Dlaczego? Dlatego, że jest mnóstwo rzeczy, których my się musimy nauczyć po urodzeniu, tak? Dlatego, że gdyby te mózgi rosły w łonach matki, absolutnie nie byłoby żadnego sposobu, nie byłoby którędy ich wypchnąć, tak? I dlatego też jako ludzie jesteśmy tacy nieporadni, jak się urodzimy. Weźcie sobie taką małą sarenkę. Ona tam 2 godziny sobie poleży w tej trawie, jak się urodzi, a następnie wstaje na nogi, tak? I tup, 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 tam sobie tupta. Człowiek, proszę Państwa, po 2 godzinach co on potrafi?
Spać, beczeć i jeszcze parę innych czynności. Właśnie. <clears throat> Natura wyposażyła nas w ten mechanizm uczenia, odkrywania i tak dalej, i tak dalej. Nagradza nas dopaminą właśnie, czyli tym hormonem szczęścia, za to, że my uczymy się nowych rzeczy. Zabawa jest dla dziecka jakby podstawowym mechanizmem uczenia się nowych rzeczy. Te zabawy robią się coraz bardziej skomplikowane. Najpierw dziecko się bawi ze sobą, później zaczyna się jakby bawić ze światem zewnętrznym, zaczyna się uczyć takich cudnych rzeczy jak grawitacja i jakby empirycznie, tak? Nie, że wzory na grawitację. A następnie zaczyna się bawić z innymi ludźmi. Tak? I to jest ten etap, który mnie najbardziej interesuje. Dlatego, proszę Państwa, że social uwielbia gry, tak? Czyli interakcje społeczne to jest wymarzona przestrzeń do wszelkiego rodzaju gier. I my gramy na każdym praktycznie kroku. Dlaczego gramy na każdym kroku? Dlatego, że gry są formą interakcji społecznej. W jaki sposób to działa, proszę Państwa? Lubimy kogoś bardziej, jeśli zagramy z nim w grę. Dlaczego? Nawet, proszę Państwa, jeśli ten ktoś nam dotkliwie skopie tyłek w tej grze. My i tak obcą osobę bardziej lubimy, to są badania socjologiczne przeprowadzone, jeśli zagramy. Dlaczego? Dlatego, że, proszę Państwa, wspólna gra wymaga sporej dozy zaufania. Gra wymaga zaufania, ja muszę uwierzyć, że przyjdziesz, tak? Gra wymaga określonej przestrzeni, określonego czasu. Czyli jeśli my się umawiamy na nie wiem, grę w piłkę, na grę w warcaby, jeśli cokolwiek, to ja muszę wierzyć, że ty, jeśli deklarujesz, że poświęcisz ten czas i tak dalej, to przyjdziesz rzeczywiście. Po drugie, proszę Państwa, ja muszę wierzyć, że będziesz się trzymał reguł. I te interakcje, proszę Państwa, i to zaufanie obowiązuje we wszystkich naszych społecznych aktywnościach i to nie ogranicza się tylko i wyłącznie do zabawy, ale pomyślcie sobie o miejscu pracy, tak? To znaczy, że jeśli macie współpracowników, wy im też musicie ufać. Musicie im ufać, że zrobią to, co do nich należy. Tak? Jeśli macie jakieś wspólne zadanie powierzone i druga osoba zawali i obaj będziecie mieli zmytą głowę za to, no to żadna to interakcja społeczna, prawda? Więc tak samo musimy ufać, proszę Państwa, ludziom. Gry mają bardzo dużo wspólnego z pracą. Czy jest rozróżnienie pomiędzy pracą a zabawą? Czy jest coś takiego? Jak Wam się wydaje?